Cześć, witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na zapowiedź testu nowy, nowego sprzętu, czyli sprzętu marki YATO oraz od razu test wkrętarki udarowej model Y T osiemdziesiąt dwa siedem dziewięć siedem. Zapraszam. Dobrze, a więc na początek słowo wstępu. Często jak nagrywałem jakieś filmy, czy to były jakieś porównania wkrętarek, zakrętarek, czy może porównania systemów, to pytaliście mi w komentarzu o inne marki, których jeszcze nie testowałem na kanale i też często padało pytanie o markę YATO. Udało się załatwić sprzęt do testów dzięki uprzejmości firmy YATO. Tutaj od razu oczywiście słówko. E, zasada taka sama jak zawsze tej współpracy, czyli sprzęt otrzymuje do testów, testy, producent nie wpływa w żadnym stopniu na testy, na wyniki testów, ani nic takiego, także e, nie będzie tutaj żadnej ingerencji producenta w moje testy. E, Jak na początek, tak jak mówię, zajmiemy się wkrętarką udarową, a tutaj jeszcze z tyłu widzicie dwa kolejne narzędzia, które będą czekały w kolejce. Będzie to piła łańcuchowa na akumulator model Y T osiem dwa osiem trzynaście i co ciekawe, jest to piła na dwa akumulatory osiemnastowoltowe, co nam razem daje trzydzieści sześć woltów i mamy myjkę ciśnieniową model Y T osiem pięć dziewięć trzy zero, która może zarówno być zasilana wodą z sieci, jak i e, na przykład z wiadra, z beczki, z rzeki i tak dalej. Tamtymi narzędziami zajmiemy się oczywiście na kolejnych filmach, a teraz już przechodzimy do samej wkrętarki. No dobrze, tak jak mówiłem, mamy wkrętarkę model Y T osiem dwa siedem dziewięć. Jest to wkrętarka z silnikiem bezszczotkowym, wkrętarka udarowa. E, Przejdźmy sobie od razu do podstawowych parametrów, które mamy tutaj fajnie rozpisane na kartonie. Jest to oczywiście system osiemnastowoltowy, mamy czterdzieści dwa niutonometry momentu obrotowego, obroty na biegu pierwszym sześćset, na biegu drugim dwa tysiące, no to już jest sporo. I tutaj mamy też częstotliwość udarów na minutę i są to, no maksymalnie jest to trzydzieści sześć tysięcy i powiem Wam, że na papierze brzmi to naprawdę okazale, ponieważ najmocniejsza wkrętarka udarowa, jaką do tej pory testowałem, miała trzydzieści jeden tysięcy pięćset. E, uchwyt na maksymalnie trzynaście milimetrów wiertła, no i że jest udar, obroty lewo, prawo i tak dalej, to już podstawa. Co jeszcze ciekawe, to w opisie tej wkrętarki na stronie producenta znalazłem informację, że ma ona stalową przekładnię o twardości zębów pięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt sześć H R C. Szczerze mówiąc, nic mi to nie mówi, ale co ciekawe, no inni producenci nigdy takich danych nie podają. Tutaj mamy coś takiego podane. No i powiem Wam od razu, że jeśli chodzi o wykonanie, jest to moje pierwsze obcowanie ze sprzętem YATO, nie wiedziałem czego się spodziewać. Wygląda na naprawdę solidnie zbudowaną i jest naprawdę ciężka. To oczywiście może służyć o, świadczyć o solidności. Oczywiście nie każdy lubi, jak wkrętarka jest ciężka. Od razu zerknijmy sobie tutaj na uchwyt i jest to uchwyt firmy Jacobs. No to jest już jakiś tam firmowy uchwyt, że jakby nie było. I teraz tak, podstawowe. Tutaj oczywiście mamy sprzęgło do ustawienia, no i na samym końcu oczywiście jest tryb wiercenia, jak i tryb wiercenia z udarem. Tutaj bieg pierwszy, bieg drugi i obroty lewo, prawo, nic, nic szczególnego, jak w większości wkrętarek. Tutaj mamy diodę doświetlającą, która jeżeli klikniemy, zapala się nam na kilka sekund. I od razu chciałem Wam pokazać działanie przycisku, ponieważ e, pierwszy raz spotkałem się z takim przyciskiem. Zawsze te przyciski są we wkrętarkach, że tak powiem, no identyczne, nie mają kliknięcia. Natomiast tutaj może wypnę na początek akumulator, posłuchajcie. Jest typowe kliknięcie. To by sugerowało, jakby nie było regulacji obrotów w spuście. Nic bardziej mylnego, oczywiście regulacja obrotów jest. Także to wszystko fajnie działa. Od razu mogę Wam właśnie pokazać, słyszeliście, jak pracuje silnik. Bieg pierwszy to był, tu mamy bieg drugi. Silniki bezszczotkowe zawsze tak specyficznie świszczą. Jednak tutaj nie jest tak źle. Powiedziałbym, że to dużo cichsza jest ta wkrętarka. Znaczy dużo. Jest delikatnie cichsza niż inne moje wkrętarki bezszczotkowe. Tutaj ten korpus tutaj, który jest tą taką świecącą czarną farbą pomalowanym, też jest metalowy. Natomiast wszystkie te pozostałe elementy tutaj są ogumowane. Jest to guma poprawiająca chwyt, a także jeżeli kładziemy, tutaj są takie stopery, że wkrętarka leży na gumie. Oprócz wkrętarki w zestawie mamy tylko dodatkowy uchwyt, który możemy przyjąć zarówno, zarówno z lewej, jak i z prawej strony. No dobra, powiem Wam szczerze, że wykonanie wygląda bardzo fajnie. Nie ma tutaj żadnych źle spasowanych elementów. Odlewy są fajne, nie widać żadnych tutaj e, niedociągnięć, że tak powiem. No i co? E, nie ma co więcej gadać o wkrętarce, o jej budowie. Jak wygląda, każdy widzi. Podstawowe parametry mamy omówione. Mamy tutaj akumulator czwórkę, cztery amperogodziny. Akumulatory YATO mają wskaźnik naładowania z tej strony i jest on czterostopniowy, co fajnie, bo zawsze czterostopniowy jest jednak bardziej precyzyjny niż trzystopniowy. Także ja już tu sobie montuję jakiś materiał do testów i zobaczymy, jak ta wkrętarka sobie radzi. Jeszcze oczywiście przed testami coś, o czym często zapominam, czyli waga. Jak już powiedziałem, że jest dosyć ciężka, to wypadało ją by zważyć. I mamy praktycznie kilogram trzysta bez akumulatora, natomiast z akumulatorem cztery amperogodziny jest to kilogram dziewięćset pięćdziesiąt w zaokrągleniu. Wymiary samej wkrętarki to dziewiętnaście i pół centymetra długości. W najgrubszym tutaj miejscu jest to około sześć, sześć z groszem, sześć dwa, sześć trzy centymetra. Natomiast wysokość z akumulatorem czwórką mamy dwadzieścia pięć centymetrów. A sama wkrętarka, jeśli chodzi o samą wkrętarkę bez akumulatora, jest to dwadzieścia centymetrów. Dobrze, bateria czwórka jest w pełni naładowana. Zaczniemy sobie od bardzo małych wkrętów, żeby sprawdzić, jak działa sprzęgło. To jest wkręt dwa centymetry. Sprzęgło mamy ustawione na, na jedynce. Przeostrzyło, przeostrzyło i spróbujemy sobie wkręcić taki mały wkręt. No dobra, tylko moment, bo to nie ten bit.
Czyli spokojnie nam do takiego wkrętu wystarczy. Jeszcze spróbujemy na dwójkę. Dajmy czwórkę. No i czwórka wygląda na to, że jest ok. Spróbujemy sobie teraz dwucentymetrowy wkręt, ale bardzo cieniutki. On jest nabita P Z jeden. I wr-, wracam na sprzęgło jeden i próbujemy. No jest idealnie. W takim razie taki większy wkręt już wiadomo, że ze sprzęgłem sobie poradzimy, ale spróbujemy. Ustawimy sobie powiedzmy na piątkę. Wydaje mi się, że to będzie za mało. No delikatnie, szóstka już powinna go dociągnąć. Tak, teraz jest idealnie. W zasadzie ten pierwszy wkręt widzę, że też jest niedociągnięty, więc tu też pewnie szóstka. Tak, zgadza się. Dobra, sprzęgło już mamy wyłączone i spróbujemy sobie na bie-, na wierceniu, na biegu drugim wkręcić wkręt dwanaście centymetrów. Zobaczymy, czy bieg drugi będzie wystarczająco mocny. No delikatnie pół centymetra, pół centymetra nam zabrakło, ale po dociśnięciu już poszło. W takim razie już przełączamy na bieg pierwszy i przechodzimy na większe wkręty. Wkręt szesnaście centymetrów. Wkręt szesnaście, ale F I osiem. Próbujemy. Kurczę, powiem Wam szczerze, że ta, e, wkrętarka ma na pierwszym biegu sześćset obrotów. To jest też najwięcej ze wszystkich wkrętarek, jakie do tej pory testowałem i to naprawdę czuć. Zobaczymy, jak będzie się przy coraz większych wkrętach zachowywać. Teraz mamy krótszy wkręt, czyli dziesięć centymetrów, ale już to jest F I dziesięć, dziesięć milimetrów grubości. Próbujemy. Bez problemu. No już coraz większe wyzwania. E, długość dwadzieścia centymetrów, F I dziesięć, dziesięć milimetrów grubości. Próbujemy. Mamy zatrzymanie. I dalej poszła bez problemu. Nie wiem, czy to zatrzymanie nie wystąpiło w momencie, bo tabelka jest, e, piętnaście centymetrów, e, szesnaście, więc, e, jak zostało ostatnie cztery centymetry, to w tym momencie akurat wkręt przechodził w kolejny materiał, który tutaj mam na dole podłożony i nie wiem, czy po prostu to nie było przez to. Próbujemy dalej. dwadzieścia cztery centymetry długości, F I dziesięć. Zobaczymy, czy damy radę wkręcić taki wkręt. No, tym razem bez problemu. Spróbujemy sobie teraz tego typu wkręt. E, długość dziesięć, średnica też dziesięć.
No, w zasadzie jeszcze kawałeczek. Już rękę wykręca, ale się udało. No i słuchajcie, wkrętarki o takiej mocy, ta ma czterdzieści dwa niutonometry. Generalnie tego wkręta już nie dają radę wkręcić. Testowałem dwie wkrętarki, które miały w okolicach czterdzieści czterdzieści osiem niutonometrów. To jest szesnaście centymetrów długości, F I dziesięć i przeważnie to wygląda tak, że połowa, może troszeczkę więcej jest wkręcona. Wkrętarka, która miała czterdzieści osiem, wkręciła mniej więcej dotąd. Zobaczymy jak sobie, no teoretycznie jak to jest czterdzieści dwa, powinniśmy go wkręcić mniej więcej do połowy, co by się mniej więcej wtedy zgadzało, ale zobaczmy sobie, jak to będzie wyglądało. No i dobra, próbujemy. No i tak jak mówiłem, jest więcej niż połowa wkręcona. Jeszcze spróbujmy. Dobra, szkoda sprzętu. Generalnie tak to mniej więcej powinno wyglądać, skoro wkrętarka ma czterdzieści dwa niutonometry i tak to wygląda. Także myślę, że ta wartość jest jak najbardziej realna. Dobrze, przetestujemy sobie wiercenie. Mam wiertło łopatkowe trzydzieści dwa milimetry założone, e, używane już na moich testach. Te moje wiertła już są dosyć tępe, ale jeszcze zaraz o czymś powiem. I oczywiście przetestujemy sobie na początek na biegu drugim, czy sobie poradzimy na biegu drugim. Deska już troszeczkę, ona ma pięć centymetrów grubości, też była zawsze na moich testach test-, testowana. Jeszcze tutaj troszkę znajdziemy miejsca, próbujemy. No, czuć te dwa tysiące obrotów. Mieliśmy jedno zatrzymanie, spróbujmy sobie jeszcze raz. O kurczę, powiem wam szczerze, że naprawdę czuć te dwa tysiące obrotów. Idzie nieźle. No i właśnie, słuchajcie, tak jak mówiłem, te moje wiertła już troszeczkę testów przeżyły i skorzystając z sytuacji od razu załatwiłem takie wiertła YATO świdrowe, coś czego jeszcze nie było na moim kanale. I jeżeli, to jest wiertło trzydzieści dwa milimetry, jeżeli jeste-, jesteście zainteresowani, to słuchajcie, mam taki fajny zestaw, e, z przedłużką, różne rodzaje, jest to naprawdę tani zestaw jak na takie wiertła. E, jeżeli jesteście zainteresowani, napiszcie w komentarzu, chętnie przy okazji sobie przetestujemy takie wiertła, a tymczasem mamy tu już założone największe, trzydzieści dwa milimetry. Wiertła tego typu wymagają, e, dużo większych momentów obrotowych niż zwykłe piórowe. Myślę, że dwójka tutaj sobie, bieg drugi w sensie mam na myśli, nie poradzi, ale oczywiście spróbujemy i najwyżej przejdziemy na bieg pierwszy. Próbujemy na biegu drugim. No i tak jak myślałem, zawsze tak to wygląda, jak oglądałem kiedyś testy na zagranicznych kanałach, to te wiertła jednak mają totalnie inne, inne wymagania, jeśli chodzi o moment obrotowy. No to co, próbujemy sobie dokończyć to na biegu pierwszym.
Nie no, opory są potężne, aż wkrętarkę chcę wyrwać z rąk. Normalnie aż ją ciągnie, powiem Wam szczerze. Na raty, ale się udało. No trzeba pamiętać, że ta wkrętarka jednak ma czterdzieści dwa niutonometry. Nie jest to jakaś zawrotna ilość, a mówię, te wiertła naprawdę e, robią bardzo duży opór. Spróbujmy sobie jeszcze. To tutaj nawet nie chodzi o mój docisk, bo te wiertło samo ciągnie, że tak powiem. Samo się zagłębia w materiał, więc tutaj nawet ja nie dociskam, ono samo po prostu wciąga. No nie ma co się męczyć. trzydzieści dwa milimetry jest na czterdzieści, trzydzieści dwa milimetry, jest za duże jak na wkrętarkę czterdzieści dwa niutonometry. Język można poplątać. Dobra, przejdźmy może do wiercenia z udarem. No i dobrze, spróbujemy sobie wiercenia z udarem. Wiertło oddycha, oczywiście udar włączony, bieg drugi. Kawałek płyty chodnikowej, która też zawsze była gdzieś na moich testach. Próbujemy. Spróbujmy sobie jeszcze raz. No udar sobie radzi bez problemu. Słuchajcie, jeśli chodzi o wiercenie w metalu, to ja rzadko je testuję, jeśli chodzi o wkrętarki, ponieważ według mnie tutaj największe znaczenie ma wiertło i jego jakość. Jednak tutaj jestem ciekawy, ponieważ no, na biegu pierwszym mamy aż sześćset obrotów, więc wiercenie w metalu powinno być dosyć sprawne. Wziąłem sobie wiertło ósemkę, wiertło nowe, jeszcze nieużywane i spróbujemy sobie wywiercić coś. Blacha ma grubość cztery milimetry. Spróbujemy. To było wiertło ósemka. Faktycznie sprawnie to poszło. To jest wiertło jakieś marketowe, nowe co prawda, ale marketowe. Bardzo sprawnie, bez problemu. Dobrze, słuchajcie, jakieś małe podsumowanie. Widzieliście, jak wkrętarka pracuje. E, koszt tej wkrętarki to około trzysta złotych w sieci. Oczywiście sam, a sama wkrętarka bez akumulatora, bez ładowarki. Jeśli chodzi o akumulator, po tych testach nie zeszła ani jedna kreska. I teraz tak, to jest wkręt ten dwadzieścia cztery centymetry na dziesięć, który daliśmy radę wkręcić. To jest szesnaście na dziesięć, którego nie daliśmy rady, ale wkrętarka, tak jak mówię, ma czterdzieści dwa niutonometry.
No, teoretycznie mówię, nawet wkrętarka, która miała czterdzieści osiem, kiedy, którą kiedyś testowałem, też nie dała rady. To jest oczywiście wiertło YATO świdrowe, nowość na moim kanale, nigdy wcześniej takich wierteł nie testowałem, nie mam żadnego odniesienia, ale mówię, oglądałem na innych testach innych twórców i wiem, że te wiertła bardzo wysokie momenty obrotowe wymagają. I teraz jeśli chodzi o działanie samej wkrętarki, jak najbardziej wszystko działało tak, jak powinno działać. Natomiast y, taka jedna ciekawa y, sprawa y, według mnie. Otóż no, trochę tych wkrętarek takich przetestowałem już o podobnych parametrach i powiem Wam szczerze, że często to wygląda tak, że wszystkie działają bardzo podobnie tak naprawdę i jest taki pościg troszeczkę za tymi newtonometrami, to jest sześćdziesiąt, osiemdziesiąt i jeszcze więcej. Tutaj mamy czterdzieści dwa, brzmi jak na dzisiejsze czasy dosyć mało, chociaż z drugiej strony no, takie wkręty to i tak się bardziej wkręta, wkręca zakrętarkami, a nikt nie będzie męczył ani wkrętarki, ani nadgarstka swojego. I wydaje mi się, że tutaj producent troszeczkę poszedł w inną stronę, czyli mamy czterdzieści dwa newtonometry, niby niedużo, ale za to bardzo duża częstotliwość udaru, bardzo wysokie obroty, bo przypominam, że na biegu pierwszym to jest sześćset, to jest najwięcej z wkrętarek, jakie do tej pory testowałem. Na, dru- na drugim biegu dwa tysiące to, to, to też jest bardzo dużo. Do tego oczywiście przypominam, że wkrętarka ma bezszczotkowy silnik. No i wydaje mi się, że to się fajnie przekłada na pracę, szczególnie właśnie te wspomniane sześćset obrotów, obrotów na biegu pierwszym. Było to po prostu widać, że wkręty do pewnego rozmiaru, dopóki nie przekraczały, nie przekraczały, że tak powiem, możliwości wkrętarki, czyli tych czterdziestu dwóch newtonometrach, to było widać przyspieszoną pracę, było też widać fajną pracę, jeśli chodzi o wiercenie w metalu. Jest markowe sprzę-, jest markowy uchwyt, jest, tak jak mówiłem, stalowa przekładnia o jakichś wzmocnionych zębach. No wygląda, jakby tutaj mm, producent poszedł bardziej w jakość, w jakieś parametry typu prędkość obrotowa, a niekoniecznie w newtonometry. Także czymś ta się wkrętarka faktycznie wyróżnia od tych, które do tej pory testowałem. Mi się pracowało bardzo fajnie, wy widzieliście, jak to pracuje. Jeżeli macie jakieś pytania, pytajcie w komentarzu, a już niedługo pojawią się następne sprzęty, te, które pokazywałem, czyli pilarka łańcuchowa na dwa akumulatory i myjka ciśnieniowa. Dzięki, trzymajcie się, pozdrawiam, hej.